Byłem teraz u kolegi nad przepięknym jeziorem, które on dzierżawi. Dzierżawi też kilkadziesiąt jezior dookoła. Tam wszędzie są ryby. W 5 godzin złowiliśmy 11 szczupaków. Największy 96 cm. Bez większego wysiłku. Piękna sprawa. Co on zrobił, aby były ryby w jeziorach, które przez dziesięciolecia były walone siatami? No zgadnijcie co. No wiadomo, no pierwsza rzecz to zlikwidował siatki. A, i wprowadził jeszcze jedną bardzo ważną zasadę. Bez tej zasady to wszystko by nie działało, tych ryb by nie było. Zgadnijcie, co to jest za zasada, napiszcie w komentarzu.
Jest, jest, ale jaki kurde, jaki siłacz.
Jeśli nie wiecie, o jaki film chodzi, to link macie w opisie. A jeśli chodzi o wasze komentarze, przeczytałem je wszystkie. No i najczęściej pisaliście o tym, że trzeba wprowadzić zasadę no kill oraz górne wymiary ochronne. I to jak najbardziej się zgadza, bo to zawsze pomoże każdemu łowisku. Ale to nie są te główne zasady, dzięki którym woda jest rybna. Zresztą posłuchajcie gospodarza, dzierżawcę okolicznych jezior, co ma na ten temat do powiedzenia. Bartek, czyli wędkarz, który został rybakiem. <laughs> Bardzo proszę, mam do Ciebie pytanie. Bartek, powiedz nam, wędkarzom, co zrobić, aby w naszych jeziorach było tyle ryb, co u Ciebie w jeziorze.
Co zrobić? No, zdjąć siatki i przypilnować wędkarzy, żeby nie wyręczali rybaków <laughs> w odławianiu ryb.
Jakie to proste.
No w sumie tak. Wcale nie, magia tej całej zabawy wcale nie polega na tym, że trzeba zarybiać jeziora kosmicznymi ilościami narybku. Raczej trzeba przypilnować, żeby z tej wody nie wychodziło zbyt dużo ryby. Nie ortodoksyjnie, wiadomo, kto chce rybkę sobie zjeść, niech sobie zje smacznego. Ale nie w ilościach hurtowych, nie robić tam zapasów jak na wojnę, nie zabierać ryb dla krewnych, znajomych i trzech pokoleń w lewo, w prawo, wszystkich znajomych na trzy ulice w każdą stronę.
A jak rozwiązujesz sprawę presji? Bo tak naprawdę jakby ci się tutaj pół Polski zjechało, to wiesz, co by się wydarzyło.
Znaczy tak, na pewno, znaczy to był mój pomysł od samego początku, żeby na wszystkich naszych jeziorach mieć ograniczoną ilość wędkarzy, która tam łowi. Niezależnie od tego, czy są to łowiska no-kill, czy są to łowiska, z których można zabierać ryby. Po prostu ilość licencji musi być dopasowana do wielkości zbiornika, do tego, jakie są jego możliwości.
No, jeżeli będziemy mieli na, nie wiem, na 20-hektarowym akwenie 200 wędkarzy, no to nie będzie ryby. No, nawet jeżeli wszyscy będą ryby wypuszczać. Po prostu presja będzie zbyt duża i wtedy nikt nie będzie zadowolony. My zrobiliśmy to w ten sposób, że każde jezioro ma wyznaczony limit roczny licencji na połów z brzegu, na połów z łodzi i tego się trzymamy. No, wiadomo, kto nie zdąży kupić, ten później narzeka, jest nieszczęśliwy. No, rozumiem, ale niestety musimy się tego trzymać. Jak jest licencji 30, to sprzedamy ich 30, później skończyły się. No nie ma, zapraszamy w przyszłym roku, przykro mi.
A na tym jeziorze, na którym teraz łowimy, ile licencji jest rocznie dopuszczonych?
Tu mamy bardzo mało licencji, bo z łodzi jest ich 150, z brzegu jest ich 300 na sezon. Ale to jest pochodna tego, że to jezioro jest rezerwatem przyrody. Bardzo mała część linii brzegowej jest dopuszczona do wędkowania, więc ilość miejsc, w których wolno wędkować z brzegu, jest bardzo ograniczona. Część jeziora jest też zamknięta do wędkowania, więc powiedzmy mamy jakieś 700 hektarów wody dostępnej dla wędkarzy. Ale musimy tutaj również ograniczać tę presję z uwagi na naciski ochrony środowiska, tak, RDOŚ-u. To nie są tylko i wyłącznie nasze limitacje, ale również ze strony RDOŚ-u, no bo bardzo byśmy nie chcieli, żeby ochrona środowiska wpadła na pomysł, że wędkarzy jest za dużo, w związku z czym zamykamy to na amen i w ogóle nie wolno pływać. Wolimy, żeby ta limitacja też z naszej strony była widoczna dla RDOŚ-u, który nas kontroluje pod tym względem, żeby oni widzieli, że my się staramy i nie zakładali nam jakiegoś straszliwego kagańca w postaci rezerwat ścisły w ogóle. Możecie tylko podziwiać sobie z daleka.
Ile dzierżawisz jezior i ile jezior jest w takim stanie mniej więcej jak te, na którym jesteśmy?
Jesteśmy dzierżawcą 30 kilku, 32, 35 jezior, szczerze mówiąc tam nie jest to super dokładne, bo czekamy na potwierdzenie od starosty, czy nam 4 jeziora podpisze z nami umowę, czy też nie. W takim stanie jak to, no to jest nasza perełka, mamy kilkanaście jezior. Natomiast większość z pozostałych jezior, których jesteśmy dzierżawcą, no, dochodzi do takiego poziomu. Jest blisko. Może zajmie im to 2 lata, może 3, może 4, wiadomo, że no, różne jeziora różnie pracują, nie mają różny rybostan, z drugiej strony są poddane różnej presji wędkarskiej, kłusowniczej, kormoranów.
Więc w różnym tempie sobie tam dochodzą do tego stanu. Natomiast to nie jest tak, że to jezioro jest najlepsze to, na którym jesteśmy dzisiaj, nie? Nie jest najlepsze ze wszystkich, które my dzierżawimy. Ja po prostu je bardzo lubię. A z drugiej strony jest dosyć duże, nie? Więc możemy się tutaj wykazać na tych 800 hektarach wody. Większość z naszych jezior jest mniejsza, nie ma tam, nie wiem, między 50 a 150 hektarów, więc powiedzmy, nie są one aż tak urozmaicone.
Wspominałeś, że za jakiś czas udostępnisz wędkarzom tak ogólnie jezioro z jakimiś bardzo grubymi okoniami, tak coś słyszałem.
No jest taki plan, jeżeli podpiszemy umowę ze starostą, to może się tak zdarzyć, że na jesień będziemy mieli bardzo fajne jezioro z okoniami w rozmiarach 40+, ale i również 50+, bo już w poprzednich latach tam takie 51, 52 okonie wychodziły z wody. Nieduże, kameralne jezioro, no, bardzo fajne.
I też ilość licencji będzie ograniczona.
Tak, to na wszystkich naszych jeziorach ilość licencji jest dopasowana do możliwości wody. To nie chodzi o cenę, tak? Cena odzwierciedla po prostu nakłady pracy związane z utrzymaniem wody, z kontrolą, z tym, że się nie rybaczy na wodzie, czyli odławia się tak mało, jak tylko można, że się robi tarło przeżyciowe i tak dalej. Natomiast ilość licencji wszędzie, na wszystkich naszych jeziorach jest dopasowana do możliwości wody, żeby wędkarze sobie nie deptali po głowach, żeby każdy mógł sobie połowić, każdy z tych, który łowi. To, że no nie wszyscy mogą połowić, bo nie dla wszystkich licencji starczy, no okej, ale powiem Tobie, że mamy dzisiaj na przykład, co mamy dzisiaj? 21 maj.
Tak.
Na dzisiaj jeszcze nie skończyły nam się licencje na żadne jezioro.
No i fajnie.
Jesteśmy blisko na 3-4 do tego, żeby nam się skończyły limity. Natomiast zazwyczaj limity kończą się pierwsze limity kończą się gdzieś w połowie czerwca, nie? No, takie najbardziej popularne jeziora.
Także widzowie, słuchajcie, jak będziecie chcieli wiedzieć, że już są licencje puszczone do obrotu i będziecie chcieli się załapać na bardzo fajne łowisko z grubymi okoniami, no to subskrybujcie kanał, to będziecie pierwsi wiedzieć, może się załapiecie w ten sposób. Coś jeszcze chcesz nam opowiedzieć ogólnie?
Tak. No nie, po prostu. Dbajcie o wodę. Jak macie wodę, to dbajcie o nią.
No to słuchajcie, dbajcie, w ogóle dbajmy o wody, a przepis, aby wody były rybne, no Prosty jak diabli na to wychodzi.
Nie przeszkadzać. Wystarczy nie przeszkadzać.
Nie przeszkadzać rybom.
No i co o tym, drodzy widzowie, sądzicie? Wydaje się to wszystko bardzo proste, prawda? I mam nadzieję, że zrozumieliście, jaka jest ta główna zasada i co trzeba zrobić, aby nasze wody były rybne. Jeśli tak, to oczywiście napiszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę, subskrypcję i do zobaczenia niebawem, być może u Bartka nad wodą.